Siemaneczko widzowie, witam was w nowym odcinku i zaraz pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy w Ski Jumping 2025. Właśnie przechodzę tutorial. No i zaczynamy przedskoczek. Bo jest to gra amerykańska, bo przedskoczek jest z Ameryki. Rozbieg. Naciśnij w odpowiednim momencie oba przyciski, aby odepchnąć się z belki startowej. Okej. No, 83%. Wybicie. Naciśnij i przytrzymaj przyciski wybicia, kiedy znajdziesz się blisko progu. Wskazówka. Nie puszczaj ich aż do momentu lądowania. Okej. Lot. Przesuwaj przyciski, aby korygować pozycję skoczka w locie. Lądowanie. Puść przyciski, gdy będziesz chciał lądować. O. Wow. Telemark, świetnie. Następny skoczek spróbuj wylądować telemarkiem, aby to zrobić. Puść jeden przycisk, a potem drugi. Wskazówka. Sędziowie premiują telemark dodatkowymi punktami za styl, jednak zwiększa ono ryzyko upadku podczas lądowania. I 105,5. Bardzo, ale co świetnie ci poszło, co to? Właściwie to pójdziemy sobie chyba w wolny skok. No i przedskoczek. O 95%. Wow, idealnie się wybiłem. Leć, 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 leć. No dobra, wylądowałem. I teraz idziemy, rozpoczynamy chyba karierę. 105 metrów. Rozpocznij karierę. Nazwa gracza. I tu sobie zmienimy. Jesteś TelemarkMaster. Jesteśmy z Polski. I co my tu mamy? Mamy treningi. Mamy chyba level 0. Mamy menu i chyba tu mamy tutaj. Co? A, mamy zawody, treningi, wyniki. Puchar świata, kontynentalny, czterech skoczni i chyba rower i nagrania. Aha, i tu chyba mamy nagrania i tu mamy zawody. Wiecie co? Nie ma co. Zaczynamy za pierwsze zawody. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Garmisch-Partenkirchen, Niemcy. Punkt konstrukcyjny 125 metrów, aura to śnieg, temperatura powietrza minus 2 stopnie, wiatr pod narty, rekord skoczni nie ma i rekordzisty też nie ma. Dobra. O, TelemarkMaster. Jako pierwszy. Zobaczymy, jak mi pójdzie w pierwszym skoku. O, bardzo dobrze się wybiłem. Okej. To był bardzo świetny skok w moim wykonaniu. 121 metrów. Da się to pominąć? O, da się. Dobra. I mamy miejsce pierwsze. I co my tu dalej mamy? Jest kolejny skoczek. Jest, a, to jest następny. A, pomiń. O, pomijemy. Wow! I byliśmy, chyba to były kwalifikacje. I wygraliśmy. Wow, ładnie. Dobra. Pierwsza seria i wiatr w plecy. 75% odepchnięcia. Znowu bardzo dobrze się wybiłem. Ale krótszy skok, o wiele krótszy skok. 98 punktów za CJ. Jestem pierwszy, 115,5. Które nam to da miejsce? Jesteśmy trzeci. O trzecie miejsce mieliśmy. Dobra. Może się uda już w pierwszym, jak to powiedzieć, konkursie wygrać. Ale to ileś musieliśmy skoczyć. Nie wiem ile. O, i spóźnione wyjście z progu. Ale koniec. 119 metrów. Niestety. Nie wiem, które to było miejsce. O, mamy siódme miejsce. Jak na pierwszy raz, to bardzo ładnie. Wygrywa Zak Mogel. Drugi jest Piotr Żyła. Trzeci jest Stefan Embacher. I klasyfikacja ta generalna. Jestem równo z Niko Kytösaho.
Uśmiecham się.
Nie widać. Dajcie mu proszę kanapkę z serem.
Mamy jakąś nagrodę. Wejdzie reklamy. O, to sobie zobaczymy. O, i wbiliśmy pierwszy poziom. Dobra, skaczemy dalej. Mam 64 numer i muszę skoczyć 110 metrów z wiatrem w plecy. 99%, o ładnie. Jeszcze? O, no, chyba było za zieloną linię. To było 110 metrów. O, i wygrywamy kwalifikacje. Ło, fajnie. Dobra. Teraz 125 metrów z wiatrem w plecy. Muszę tak daleko nie umiem latać, no ale zobaczymy, co w mojej mocy. Oj, spóźniłem trochę. No jeszcze, jeszcze. Dobry skok, to był dobry skok. Było to 115,5 i które nam to da miejsce? Trzecie miejsce, jest dobrze. Trzecie miejsce, o, może się uda wygrać albo na podium, ale 130 metrów. 99% odepchnięcia od belki. Oj, trochę spóźniłem, ale lecę. Ja lecę! Ja lecę! Poleciałem daleko. Ile to było? Czyżby wygrałem? 135 metrów. To był bardzo ładny skok. Oj, to był bardzo ładny skok. A sobie zobaczę powtórkę. Wyjście, no jesteśmy pierwsi. Jestem ciekawy, czy się udało wygrać. Nie, nie udało się. Zajęliśmy drugie miejsce. Niestety. I trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej.
O Jezu.
No niestety te reklamy będą się jak na razie wyświetlać, ale później coś z tym zrobię.
Teraz światłowód w plusie za darmo przez rok.
O, drugi poziom. I co to jest? Nie wiem, co za bardzo oznaczają te gwiazdki, ale może w następnym odcinku, może one są do tego dodawane. Dobra, w następnym odcinku na pewno sobie damy te gwiazdki, ale i chyba sobie zrobimy jeszcze dwa konkursy w Lillehammer K123. Więc zaczynamy kolejny konkurs. Zobaczmy sobie tą skocznię. Która to teraz jest ta skocznia? A, to chyba większa. Dobra. A, dobra, koniec animacji. O, mamy mocny wiatr pod narty. Zobaczymy, jak mi pójdzie w pierwszym konkursie. Oj, trochę spóźniłem, ale lecę. Yo, nowy rekord skoczni. 127. To, o, ładnie. Gdzie nam to dało miejsce? O, na pewno nie wygraliśmy. Wygrywa pies Paszkę. My byliśmy na miejscu 30. No ładnie. No niestety wiatr w plecy teraz. 99% odepchnięcia od belki. I bardzo dobre wybicie. Jeszcze, jeszcze. Ojojoj, mamy upadek. Niestety upadek. Mam nadzieję, że nic poważnego, ale chyba w drugiej serii już nie będziemy. Zobaczymy. Na szczęście nic poważnego, zakończyliśmy na 42. miejscu. No i znowu głupia reklama.
O Jeżu, teraz światłowód w plusie za darmo przez rok.
Dobra. Postaram się już w następnym odcinku, żeby nie było tych reklam. O, niestety -1. No i ostatnie zawody już na dzisiaj.
127 metrów i TelemarkMaster jest pierwszy. Oczywiście jestem rekordzistą obiektu. Oj, znowu spóźniłem wyjście z progu. Ale mam nadzieję, że mi da kwalifikację. 70. Myślę, że mi da. Dobra. I byliśmy w miejscu 35. No to bardzo. Wiatr w plecy. 93%. Ło, idealne wybicie. No i znowu mamy upadek, niestety. Oj, nie wiem, czy kontuzji chyba nie będzie. No, bo pewnie na drugiej serii nie będzie. Co ja dobrego zrobiłem? Niestety mamy kontuzję. No i znowu nieszczęsna reklama. Dobra. Okej. No niestety 32 i kontuzja wyklucza nas z Innsbrucku. Dobra. A więc to tyle na dzisiaj z dzisiejszego odcinka. Jeśli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. I piszcie, czy chcecie kolejny odcinek z tej serii. No ja się z Wami żegnam. No, to się widzimy w następnym odcinku. Cześć!